Cześć, witajcie. Z tej strony łódzki hodowca królików i drobi ozdobnej. Dzisiaj nagrywam odcinek z domu, bo przed chwilą przyszła mi y, paczka z futerkowe, tak widzicie tutaj. Y, no i dobra. Y, otwieramy. Tutaj wam nie będę dalej pokazywać, bo są moje dane. Y, może wcisnę pauzę. Jak otworzę, to wam pokażę. Dobra, już roztworzyłam. Tutaj wyciągam. Tutaj pierwsze co się rzuca, multivitaminer, dwa opakowania. Podkładamy na bok. Dwa opakowania kokcydin farmerski. No i tutaj, oj, tutaj mamy paszę dla kurniosek, dwadzieścia kilo. No tutaj jest fakturka, tu wam mogę pokazać. O, tyle zapłaciłam. No i dobra. Za chwilę się widzimy, jak wszystko wypakuję. No dobra, wypakowałam. Tutaj jest karm, karmol, pol, dwadzieścia kilo. Pasza. Tutaj mamy dwa opakowania kokcydina farmerskiego, zero przecinek dwadzieścia pięć litra. No i tutaj multivitamina. Yy, dwa opakowania po sto mililitrów. No i tu zero przecinek dwadzieścia pięć mililitra. No i taką paszę na próbę wzięłam. Yy, I to przyszło mi z firmy Futerkowe. Bardzo dziękuję za szybką realizację zamówienia. No i polecam firmę futerkowe kropka p l, bo bardzo dobrze zapakowane produkty, nic się nie uszkodziły. No i polecam w ogóle tam dla królików, dla kur. Wszystkie akcesoria, pasze, takie różne rzeczy. No i nie wiem, czy zauważyliście lepszą jakość nagrywania, bo wczoraj zakupiłam nowy telefon, żeby wam lepiej nagrywać filmiki. No i myślę, że lepiej będzie się wam oglądać. No i dobra. Chciałam jeszcze podziękować na koniec całej firmie futerkowe kropka p l, a w szczególności panu Arturowi i panu Sławkowi z firmy Futerkowe za szybką realizację w ogóle wszystkich zamówień, jakich tam składałam. No i na razie, do następnego. Cześć.